Alleluja, alleluja.
Nabierzcie ducha i podnieście głowę, ponieważ zbliża się wasze odkupienie.
Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie został zwalony. Zapytali go: Nauczycielu, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy to się dziać zacznie? Jezus odpowiedział: Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem, oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa.
Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja. Nie zamykajmy serc, zbawienia nadszedł czas, gdy Chrystus puka w drzwi. Gdy Chrystus puka w drzwi.
Ta pobudka na koniec misji świętych w uroczystość odpustową mówi nam pewną prawdę, że do kogoś z was, może do mnie, Chrystus puka po raz ostatni i ze źródła wody chrztu woła: nawróć się, dziś nawróć się. Otwórz swoje ucho, serce na głos Pana. I teraz w ten dzień wyobrażam sobie, na ile to jest możliwe, widzę młodą dziewczynę, Karolinę, lat szesnaście, która stoi przed tronem Boga i patrzy na Niego.
Dlatego, że Słowo mówi: błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Właśnie ona nie tylko ogląda, ale też się wstawia za tym zgromadzeniem, które zebrało się w tym kościele, za tą parafię. Prosi: Panie, miej litość nad nimi. Wpatrując się, wstawia się za każdym po imieniu. Możesz usłyszeć swoje imię przy tronie Boga. I nie wiem, czy ktoś z was kiedyś w ogóle stawiał sobie takie pytanie, pytał siebie, po co Kościół czci męczenników? Po co? Dlatego, że przelali krew, bo się męczyli, bo zmarli. Po co? Po co Kościół czci Karolinę? Dlatego, że uciekając od rosyjskiego żołnierza przez las, krzaki, od wycieńczenia padła i ściekła krwią i zmarła. Kościół nie lubi horrorów, tortur, cierpienia, bo one nie są od Boga. To więc po co? Co takiego mają w sobie męczennicy? Wydaje mi się, że odpowiedź jest taka, że oni nawet w obliczu śmierci byli podobni do Chrystusa. Są odbiciem blasku Jego życia. Tak jak mówi Ewangelia, wytrwali do końca, byli wierni. I dlatego Kościół, widząc w nich objawienie życia Bożego, oddaje im cześć. I czcimy Karolinę tylko dlatego, że widzieliśmy, Kościół widzi w niej odbicie Jezusa Chrystusa, Jego ikona, jej życie, które jest napisane samym Bogiem. I pokazuje dzisiaj ją Kościół, mówiąc Tobie, że takie życie jest możliwe, być wiernym.
Dziewczyna, która wydaje się, że bez Kościoła, bez Słowa Bożego, które bardzo kochała, przekazał jej, jej tę miłość do słowa, do czytania. Jej wujek, który miał bibliotekę, chodziło do niego, dawał jej Pismo Święte do czytania. Wydaje się, że bez tego słowa, bez sakramentów, bez Kościoła, Karolina nigdy by nie była tym, kim jest teraz. I ta dziewczyna rozkochana w Słowie teraz, stojąc przy tronie Boga, też pomaga nam rozumieć liturgię Słowa, którą kończymy dzisiaj misję święte. Zaczynając od księgi proroka Malachiasza, prorok mniejszy. Bardzo, bardzo pasuje do tego wydarzenia, które przeżywamy, bo prorocy mniejsi zostali posłani i rozbudzeni Bogiem nie dla całego narodu Izraela, tylko dla kon- konkretnego regionu. Tak jak w tych dziesięciu dniach Bóg posyłał do was też proroków mniejszych dla konkretnego regionu, dla konkretnej parafii, nie dla województwa, nie dla miasta, dla konkretnego miejsca, prorocy mniejsi. I Malachiasz, który żył w piątym wieku przed Chrystusem, w czasie, kiedy po przesiedleniu babilońskim narodu dobrze się powodziło, zaczęli zarabiać, wstali na nogi. I ten dobrobyt, który mieli, źle używali. Źle. I na nowo zaczęli odchodzić od Pana, mówi Słowo. Do świątyni jerozolimskiej kapłani wprowadzili ofiary pogańskie, czcili boginię Asztardę, boginię płodności i majątku, pieniędzy, składali jej cześć, ofiarę. Mężowie Izraela zaczęli na nowo brać żony z narodów pogańskich, które ich uprowadzali od wiary w jednego Boga. I w tym czasie Bóg wzbudza proroka Malachiasza i mówi do nich: czy żeście oszaleli? Przypomnijcie sobie, skąd was wydobyłem. Przypomnijcie sobie tę niewolę, w której trwaliście, w której trwali wasi ojcowie, wasi dziadkowie. Chcecie skończyć gorzej od nich? Nawróćcie się, mówi Malachiasz. Powróćcie do Boga. Powróćcie do tej wolności, którą On daje. I to ostatnie zdanie dzisiaj w czytaniu, że mówi, jest dla was nadzieja. Dla was zaś, którzy boicie się mojego imienia, wzejdzie słońce sprawiedliwości, a w jego promieniach będzie ocalenie. Że jest ocalenie. Dla was wzejdzie słońce sprawiedliwości. Słońce, które jest obrazem światła, obrazem Chrystusa. Sam Chrystus w Ewangelii Jana mówi: ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nawet gdyby chodził w ciemnościach, nie będzie, nie umrze na wieki. Czyli Malachiasz, mówiąc, zapowiadając narodu słońce, mówi o Chrystusie, którego owoce my teraz zbieramy, i o tych promieniach, w świetle których znajdziemy ocalenie, zbawienie. Nie wiem jak wy, ale ja kiedy słyszę słowo promienie, to pierwsze co myślę o obrazie Jezusa Miłosiernego. Jezu, ufam Tobie, z którego boku też wytryskają promienie, w których Kościół, człowiek znajduje ocalenie. I drugie, już mniej widoczne, ale jeżeli Bóg pozwoli, teraz też rzuci światło na to słowo, na nas, zobaczymy. W tej przypowieści z Ewangelii Świętego Łukasza o dobrym Samarytaninie, która opisuje, jak człowiek został dopadnięty przez bandytów, zbójców, pobity, ograbiony i zostawiony przy drodze półżywy, ściekający krwią. Lewita kapłan przychodził, popatrzył i minął. Nauczyciel zakonu Przechodził obok, popatrzył i minął. I tylko ten, którego Izrael uważał za obcego, gorszego od poganina, Samarytanin, przychodził, spojrzał, zlitował się, mówi słowo, pochylił się nad nim, omył jego rany winem, oczyścił, namaścił oliwą, włożył na juczne zwierzę, osła i zaprowadził do gospody. I Bóg dał nam taki piękny czas, żeśmy widzieli, jak prowadził niektórych z was, jak podnosił z tej drogi życia pół martwych, wykrwawionych, jak wkładał na osłów. No i tutaj myślę, że ojciec Bartosz się nie obrazi tymi <laughs> osłami w tym czasie, którzy, na których Bóg położył tego półmartwego człowieka, byliśmy dla was my. Osioł jeden, osioł dwa. I prowadził do gospody. I też to uczy pokory. Słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co było naszym obowiązkiem. Tak jak osioł wykonał to, co do niego należało. Zaprowadził do gospody. I przykazał gospodarzowi, proboszczowi. Zostawił dwa denary. Powiedział Samarytanin, opiekuj się nimi, a jeżeli opiekuj się nim, a jeżeli coś więcej wydasz, od, oddam tobie, gdy będę wracał. I te promienie, o których mówi Malachiasz, w których znajdziemy swoje ocalenie, to jest właśnie te dwa denary, które Chrystus zostawił w Kościele. Od początku Kościół, ojcowie Kościoła widzieli w tych znakach Słowo Boga, Ewangelię i sakramenty. I nie trzeba, kiedy wróci drugi raz, nie trzeba więcej nic dawać, bo te dwa denary wystarczą z głową, żeby człowiek został zbawiony, odkupiony, postawiony na nogi i żył. Słowa i Ewangelia, ale gdzie? W Gospodzie, w Kościele, w parafii. Te dwa znaki poza Gospodą nie działają.
Nie działają i nie mają miejsca być. W zgromadzeniu, w tym szpitalu stawiają na nogi. I zapraszam was, drodzy bracia, siostry, żeby czerpać z tych znaków, żeby korzystać z nich, jak są konieczne, konieczne dla naszego zbawienia. I mówi Chrystus do gospodarza: opiekuj się nim, opiekuj się tym chorym. I mogę się podzielić krótko tym czasem dziesięciu dni w trzech zdaniach, jak to spostrzegamy, jak to widzę też, jak Bóg objawia, pokazuje. Od początku właśnie otwierał oczy, pokazywał, jak proboszcz razem z duszpasterzami was kochają. Pierwsze co, to trud organizacji tych misji. Ile czasu, ile trudu, ile wysiłku, ile organizacji. I codziennie, codziennie, jak myśmy się spotykali, czy podczas śniadania, czy na mszy, czy podczas obiadu, czy w pokoju księdza proboszcza razem z duszpasterzami wszystkimi, cały czas było jedna ich troska na ustach. Co zrobić, żeby lepiej służyć? Co zrobić, żeby lepiej wyjść do ludzi, żeby im objawić Chrystusa? Jak to zrobić? Jak wyjść poza? Jak przyciągnąć innych? Widziałem, Bóg mi pokazywał, nie to, że ja wiedziałem, Bóg pokazywał, jaką troskę mieli o was. A ten, kto troszczy się, kocha. I mogę wam powiedzieć, że kochają was. Kochają was. Kochajcie też ich. Odpowiadajcie na tę miłość. Kochają tak, jak czasami swoją ułomnością może, w swoich słabościach. Też są ludźmi, ale dają siebie, dają życie. Powiem wam, że nie jest to częsty widok. Ale trochę jeżdżę Nie tylko po świecie, nie rzadziej, ale po Ukrainie, po Polsce. I widzę, nie? Nie jest to częsty widok. Tego doceniajcie, doceniajcie, dziękujcie Bogu za to, co macie, że jesteście kochani. I dlatego zapraszam was, drodzy bracia, siostry, niech te misje też nie będą jak ulotny dym w powietrzu, który jest i mija. Zróbcie jedno postanowienie podczas tych misji, które Bóg was dokona. Komu trzeba iść na cmentarz i jednać się, jednać się z najbliższymi, z historią, idź to, rób to jak najszybciej. Komu trzeba porozmawiać konkretnie ze swoimi najbliższymi żywymi, zrób to dzisiaj. Komu trzeba zerwać z nałogiem, najpierw powiedz to najbliższej osobie, której ufasz, że ten problem masz. To jest początek. I wołaj w te rany Chrystusa. Ale podziel się z kimś najbliższym i zrób to dzisiaj. I powiem wam, że koniecznie, koniecznie wszyscy, co tutaj jesteście, co tutaj przyjdą, potrzebujecie jednej koniecznej rzeczy. Formować się w małych wspólnotach. Niedzielna msza nie wystarczy. Wyobraźcie sobie, przychodzicie raz na tydzień, na jedną godzinę, wychodzicie stąd i świat, który jest bezlitosny, to nie jest miłosierny Samarytanin, który zlituje się nad wami, podepcze ciebie. Świat, który siedem dni, dwadzieścia cztery na dobę atakuje ciebie inną katechezą, podziałem, niszczy ciebie. I co myślisz, że ta jedna godzina w tygodniu wystarczy? Dla podtrzymania spodni może tak, ale i tak spadną. Dlatego potrzebujemy małych grup, wspólnot, w których Bóg będzie przez braci w Kościele nas formował. Dlatego kiedy ksiądz proboszcz do was się zwróci z tą propozycją, żeby dać wam to, zapraszam was w imię Boga, nie opierajcie się temu duchowi, bo potrzebujecie to, potrzebujecie patrzeć na swoje życie światłem tych promieni, o których dzisiaj mówimy. Żeby Bóg swoim słowem cały czas oświecał wasze życie, waszą historię, żebyście mo- mogli stawiać opór złu.
Naturalnie, dojrzale segregować, co jest dobre, co jest złe. I w świecie, i w Kościele. Ale będąc w tej gospodzie, formując się, służąc, tworząc rodzinę i tymi promieniami rozświetlając, rozświetlać tę parafię, która jest. Te miejsce, gdzie jesteście. Ale to jest możliwe wyłącznie wtedy, kiedy będzie formacja w małych wspólnotach. Inaczej nie da rady. Nie da. Kto wytrwa do końca, mówi słowo, będzie zbawiony. To wszystko, żebyśmy upodobnili się do Chrystusa, tak jak Karolina. Byśmy byli ikoną w tym świecie dla tego pokolenia, tego najpiękniejszego człowieczeństwa Chrystusa. I pamiętajcie, świat należy już ostatnie do tych, którzy chodzą z Chrystusem i za Chrystusem, którzy chodzą z Bogiem. Nie do polityków, nie do władców tego świata. Oni, mówi psalmista, są jak rosa, która rano jest, w południe jej, jej już nie ma. Oni są jak kurz, pył na wietrzu. Są niesione światem, nie ma ich. Historia o nich nie pamięta. A taka młodziutka, szesnastoletnia dziewczyna, Karolina. Są kościoły na jej cześć budowane, jak ta świątynia piękna. Nie ma, możliwe nie ma w Polsce człowieka, który nigdy nie słyszał o Karolinie. Na całym świecie, w różnych miejscach, państwach są kościoły na jej cześć zbudowane. Gdzie są wielcy tego świata? Gdzie? Świat należy do tych, którzy chodzą z Bogiem.